Dobrze, ale zanim zobaczą się w klatce, zobaczą się tutaj teraz. Zapraszam panów ochroniarzy i ciśniemy z face to face'em, specjalnie dla was. Mhm.
Kurwa, jak fryzura.
Tutaj panowie. Zapraszam. Tutaj, tutaj, tutaj. Blisko, blisko. Widz, widzicie strach w oczach przeciwnika?
Nie.
Ja z bliska nie widzę.
<laughs>
Gdyby wzrok mógł zabijać, Alan by już nie żył. A Alan pewny siebie, uśmiechnięty.
On już nie żyje.
Chcesz coś powiedzieć, Alan?
Do zobaczenia w klatce. To będzie naprawdę dobra walka. Wiem, że ludzie na to czekają.
Dawid nawet nie drgnął. Panie i panowie, pozycja bokserska do kamery. I